Moi drodzy, zobaczcie, jaka jest akcja na tym serwerze, bo naprawdę nie uwierzycie. Jakiś gościu, który nazywa się, słuchajcie, Preston Real Pet X jeden dwa trzy, słuchajcie, pisze na tym serwerze: witać serwer, to ja prawdziwy Preston, angielski na przez Google, że co, słuchajcie, nie mam tego pojęcia, o co chodzi, ale ten gościu, moi drodzy, jest jakiś ultra dziwny i on pisze, słuchajcie, że jest prawdziwym Prestonem i co jest angielski na, słuchajcie, jak rozumiem, Google, aktualnie latać po mapa? Ej, słuchajcie, ten gościu, moi drodzy, pisze, że on coś, on chyba lata po mapie. W każdym razie, moi drodzy, nie mam bladego pojęcia, o co chodzi, słuchajcie, sprawdzimy to. O, zobaczcie, napisał ja translate Google. Aha, że on, że, aha, że on tłumaczy z, przez Google Translate, słuchajcie, z angielskiego na polski. E, aha, słuchajcie, w każdym razie pamiętajcie, aby koniecznie, słuchajcie, napisać w komentarzu właśnie z Robloxa, zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem, bo słuchajcie, już w poniedziałek będą wyniki konkursu, słuchajcie, na ekskluzyw, więc pamiętajcie o tym i wpadnijcie też na mojego Discorda, Instagrama i grupę w Robloxie, słuchajcie, wszystkie linki w opisie, ale o co chodzi z tym typem? Latać obok ciebie, Jeremi? Co? Ej, zaraz, zaraz, co jest grane? Jeśli mogę wiedzieć. Słuchajcie, ten gościu jest naprawdę jakiś dziwny. Zobaczcie, co on pisze. Zostać ty poddany administratorska kontrola, że co? Ty mieć skradzione pety oraz cały serwer, co, słuchajcie, co on pisze? Że ja jestem poddany kontroli administratorskiej? Przepraszam, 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 przepraszam. Co to ma być za szopka? Jaka kontrola, naprawdę, naprawdę, gdzie jest ten typek? Jaka, jaka kontrola w ogóle? Jakie pety? O co chodzi? Ten typek mówi, że on gdzieś tutaj lata, słuchajcie, o co tutaj chodzi, to jasnej ciasnej? Twoje pety kradzione, co? Które moje pety kradzione? Że jak, jakie niby? Jakie niby moje pety kradzione? Zaraz, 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 zaraz. Wszystkie? Że co, słuchajcie, naprawdę, ja wam mogę przyrzec. Słuchajcie, Huge Lucky Cata wydropiłem na odcinku, słuchajcie, Huge Doga pożyczyłem od Simona, Huge Dragona, słuchajcie, też pożyczyłem od Simona, słuchajcie, dał mu jakiś widz w ogóle te pety. Moi drodzy, te wszystkie pety zostałem od ludzi z banka, z banków, moi drodzy, i to wydropiłem też, słuchajcie, te ekskluzywy. Nie, nie, zaraz, zaraz, ty kradzisz pety, to co? Nie, słuchajcie, to jest jakaś pomyłka. Gdzie ty jesteś? Gdzie on się podziewa naprawdę? E, nie wiem, bij na spawn. Latać po mapa. Aha, że on niby jako admin lata po mapie. To odwróć się, że co, mam się odwrócić? To się na spawn? Ej, zobaczcie, ten, ten typek tutaj idzie w ogóle. Co to jest za typek w ogóle? Co to, co to się na spawn? Ej, zobaczcie, on ma First Game Cat? Co to jest First Game Cat? Zaraz, zaraz, co to jest w ogóle za typek? Przecież Preston tak nie wygląda. Witać, Jeremi? E, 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 Witaj. Czego ty chcieć? Sorry for my bad Polish. Ja Google. Aha, że przepraszam mnie za swój zły polski, ale on tłumaczy Googlem? Dobra, dobra, dobra już. Co chcesz? Ty posiadać pet skradzione. Nie, słuchajcie, to jakaś nieprawda. Nie mam żadnego skradzionego peta, słuchajcie. No chyba, że, chyba, że nie, nie mam pojęcia, słuchajcie. Chyba, że ktoś, kto mi dał w banku, go wcześniej go ukradł, moi drodzy. Ale ja o tym nic nie wiem, moi drodzy. Nie mam żadnego pojęcia, moi drodzy, no widzicie, to są moje pety zwykłe. Ja je mam już, moi drodzy, z każdego odcinka. Jak? On mówi, że wszystkie pety są kradzione. Mogę ci je zamienić i lepsiejsze, że co? Słuchajcie, nie, to jest jakaś pomyłka chyba. Nie, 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 panie, pa, panie Preston. To pomyłka! Ja nic nie mieć stolen! Nie! Nasz komputer antywirus, co jest grane? Ten typek jest śmieszny, co on pisze? Nasze komputery antywirus wykryły stolen typec.
<laughs> Co? Eee, nie? Że niby nie? Mogę cię zamienić na lepsiejsze i prawdziwsze. No, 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 no to, no to niech spróbuję, no to jakby no okej. No okej, jakby spoko. Musisz mi je dać. Aha, że ja, ja mam mu? Domejny domu, że jakiego jego domu, słuchajcie? Aha, ale, aha, że ja mam za nim iść? A zobaczcie, moi drodzy, czemu ten typek właśnie teraz leveluje, słuchajcie, co jest grane w tej gierce, słuchajcie, o co tutaj chodzi? Możecie mi to wytłumaczyć? Idziemy, słuchajcie, za nim podobno do jakiegoś domu i jestem ciekaw, jaki to jest w ogóle jego dom. W każdym razie, moi drodzy, zobaczymy zaraz i się naprawdę, słuchajcie, ja się naprawdę boję tego typa, słuchajcie, nie mam tego pojęcia, zobaczcie, idziemy tutaj dalej. Oczywiście ja umieć tepać, nie ma po co. E, aha, że ten typek mi właśnie powiedział, że on umie się teleportować, tylko nie ma po co, że woli iść ze mną, no spoko, słuchajcie, no jakby fajnie, to okej. Ja mam przynajmniej, słuchajcie, kolejny prezent. Okej, moi drodzy, słuchajcie, idziemy dalej i tak sobie kojarzę, że to w sumie może być, słuchajcie, ten domek, bo już zawsze pamiętam, słuchajcie, że to był taki dom Prestona. W każdym razie, moi drodzy, może chodzi o właśnie ten domek, w każdym razie, no zaraz się dowiemy, bo on tutaj idzie. No zobaczcie, moi drodzy, typek idzie do tego domu, zobaczcie, moi drodzy, on tutaj idzie i co teraz ja mam zrobić jakby? Ej, zobaczcie, on, on tutaj stanął i, i jakby co teraz? Oto main domu, aha, że to jest jego dom, no fa, fa, jakby to no, fantastycznie. I co z tego? Teraz przed dom dać mi trade. Aha, i czy ja mam mu dać teraz trade'a? Dobra, słuchajcie, dam mu tego trade'a. Słuchajcie, to jest chyba, tak, to jest ten typek, za moi drodzy, Preston Real Pet X. Okej, i, i co? I ja ci dać potem pety lepsze? Że co, słuchajcie, no to, no to nie wiem, no to może najpierw daj mi lepsze pety. No bo słuchajcie, on mi, co, zaufać mogę ci dać peta jeden w grze. Aha, że on pierwszy mi da peta, no dobra, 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 dobra. A nie, nie, nie? Nie no, no to daj tego peta, słuchajcie, on mi ma dać jakieś lepsze pety, bo moje są jakieś kradzione podobno. Ja ci musi zamienić twoje pety w lepsiejsze. Zaufanie, aha, słuchajcie, zau zaufanie, aha, on mi daje kata, który nazywa się First Game Cat? Słuchajcie, no dobra, ja mu nic nie daję. Masz pierwszego peta w grze? Że co, to jest jakiś pierwszy pet w grze? A że, że co? Słuchajcie, zobaczcie. A, jemu chodzi o to chyba, jest on warty najwięcej. Aha, jemu chodzi o to, że to jest niby, słuchajcie, pierwszy pet, jaki był kiedykolwiek w grze. Aha, niby ten kod. I, i, i ja mam w to uwierzyć, tak? Że, że niby to, aha. Eee, nie. Naprawdę, moi drodzy, ja mam uwierzyć w to, że ten kotek, co no? No, no, że ja mam uwierzyć, że to, słuchajcie, ten kotek to jest pierwszy pet w grze w ogóle, że to jest najcenniejszy pet. Teraz dać ty mi pety? Aha, że ja mam mu teraz dać pety? I że co, słuchajcie? Inaczej ja zabrać je siła? Dać ban? Że to, słuchajcie, czy on mi gada, że jak ja nie dam mu tych petów, to on mi je zabierze na zawsze i da mi bana? Nie, słuchajcie, nie, coś jest tutaj nie tak naprawdę, coś jest tutaj, że, że, że nie, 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 słuchajcie, może, może... Albo słuchajcie, damy mu trade, zrobimy, słuchajcie, tak, damy mu tego trade'a, zobaczcie, ja mu teraz dam tego trade'a i zobaczmy, moi drodzy, co zrobimy, zobaczmy, moi drodzy, czy on to zaakceptuje tak perfidnie, moi, zobaczcie, ja, mam, ja mu je daję i zobaczmy, moi drodzy, czy on je zaakceptuje teraz, zobaczcie, moi drodzy, albo wiecie co, moi drodzy, zobaczymy, co się stanie, jak, albo nie, słuchajcie, no nie dam mu huge Cata, bo to byłoby, słuchajcie, nie no, nie, nie dam mu tego, słuchajcie, ja muszę wpisać komenda, poczekać, aha, dobra, ja czekam w takim razie, ulepsiejsze pet jeden, dwa, trzy, falala. Co? Ej, co on wpisał, słuchajcie, no nie mam pojęcia, w każdym razie, słuchajcie, jeżeli teraz zostawicie łapkę w górę, jeżeli nie wiem, to słuchajcie, ja teraz mu daję tego peta, zobaczymy, co się stanie, słuchajcie, dobra, ja mu daję tego mojego E, Huge Cata, zobaczmy, co się stanie, moi drodzy. Ja mu to daję. Okej, moi drodzy, zobaczcie, się naprawdę boję, bo potem może go stracę w ogóle, więc nie wiem. Naprawdę nie wiem, moi drodzy. Żeby było to na, nie, jakby. No dobra, słuchajcie, dałem i zobaczymy, co się stanie, moi drodzy, bo ciekaw, co on zrobi. Nie tak, że się daje oskamować, słuchajcie. Jestem ciekaw, co on zrobi. W sumie daj, dałem się właśnie oskamować, o nie. Napisał, okej, teraz muszę go. Co? Co on musi go? Musisz ty poczekać? No jak to poczekać? Ja go upgrade pet? Ty musisz wait. Ty musisz wait, poczekać. No dobra, ja wpisać tajna komenda. No dobrze, niech on wpisuje te komendy, bo no, nie wiem, na co można to ulepszyć, ale no to dobra, poczekam, no niech mu będzie. No dobra, moi drodzy, w każdym razie zobaczcie, on ma mojego huge peta i to jest naprawdę, moi drodzy, wkurzające. My English Master, nie masz peta, grasz w Coin Master. Co? Co on wpisał? Co? E, e, a czy wy to właśnie widzieliście? Nie, moi drodzy, nie, to się nie może, to się nie dzieje. Naprawdę to się nie dzieje. On mi po prostu oskamował. Nie, słuchajcie, ja idę szukać jego konta. Zobaczcie, moi drodzy, udało mi się go znaleźć. Preston Real Pet X. Zobaczcie, to jest w ogóle baconowe konto, które nie ma nic, moi drodzy. Ma w ogóle jakieś totalnie nic, ale zobaczcie, ma włączone dołączanie, słuchajcie, do, przez graczy, którzy są jego znajomymi. I zobaczcie, co my teraz zrobimy, słuchajcie. Ja idę teraz i naprawdę, słuchajcie, ja, ja spróbuję coś z tym zrobić. Zobaczcie, moi drodzy, co on pisze. Hello, ja have peta na sprzedaż prawdziwy. Zapraszam do mnie na spawna. Nie, gdzie jest ten typek? Gdzie on się podziewa? Gdzie on jest? Naprawdę, jest już po prostu bezczelny, nawet nie jest jakiś zwykły wkurzający. Tanio ekskluzywnie. Nie. Dobra, napiszę mu tak, słuchajcie, ej, napiszę mu tak. E, dobrze, e, do, dobra, skamerze, odkupię go. Dobra, skamerze, odkupię go. Zobaczcie, on tam jest nawet, zobaczcie, on tutaj stoi. Dać Jeremiego, no on dalej udaje, słuchajcie, to jest najgorszy typ w ogóle. Ty wredny. Ty chcieć kupić moje, mojego pet, mojego, on jeszcze mówi, że to jest jego pet. To jest mój pet, oszuście. Mam dla ciebie okazję, dobra, zrobimy teraz tak, e, dobra, dam za niego pięć ka Robux. O, ja ci nie dam, a ty mi dasz all. Ile? Zobaczcie, jak się gościu podjarał. pięć ka Robux, ja chcieć, dobra. E, to zrobimy tak, e, dobra, to daj mi tego peta, ja ci podam kod. Dobra, to napisał, ja kupię z limitka. Dobra, w takim razie ja mu daję teraz trade'a i zobaczmy, niech pan kochany nam w takim razie, e, niech pan kochany, okej, da nam tego peta. Daj peta. No, czemu on skancelował? Chwila! No zobaczcie, ma jakieś wątpliwości, chwila, no nie, no ma wątpliwości jakieś. Nie dam się oszukić. Serio, no zaufaj mi. Zaufaj mi, na pewno nie oszukujesz? Na pewno nie. Teraz, moi drodzy, widzicie, napisałem, on mnie zapytał, czy na pewno nie oszukuje. Jeżeli, moi drodzy, ja bym miał potwierdzić, co on napisał, słuchajcie, to bym napisał, że masz rację, ponieważ nie oszukuję, ale napisałem, słuchajcie, na pewno nie, czyli zaprzeczyłem, co on powiedział, czyli, moi drodzy, napisałem, że oszukuje, czyli tak, więc dobra, moi drodzy, czekamy, okej, moi drodzy, ja to akceptuję teraz, tak dam, okej, ufam ci, zobaczcie, co on mi napisał, okej, ufam ci, dobra, słuchajcie, wraca do nas nasz huge pet, co jest? Ja, słuchajcie, jakaś rymowanka tylko. Jezu, moi drodzy, co ja napisałem właśnie, zobaczcie, na górze róże, na dole fiołek, ale z ciebie głuptolek. <laughs> Nie wiem, słuchajcie, nie pytajcie mnie o to, co? Dobra, słuchajcie, wychodzimy, więc elo, papa, słuchajcie, siema, pamiętajcie o konkursie, słuchajcie, łapka w górę, subik z dzwonkiem i papa, elo, papa, moi drodzy.